Cześć Wam wszystkim. Jak pewnie nie jeden z Was, czy nie jedna z Was, przynależycie do grup na Facebooku, na przykład do grup, gdzie teoretycznie powinni ludzie dawać dobre rady spawaczom, ludziom, którzy zaczynają w to się bawić, czy zaczynają swoje małe biznesy. Ja powiem szczerze, że śledzę je. Nigdy, nigdy, nigdy się nie udzielałem, bo tylu jest tam doradców, że po prostu nie potrzeba jeszcze moich opinii. Ale co zauważyłem i co bardzo mi się nie podoba, ten hejt, prawda? Jest straszny hejt na tych wszystkich właśnie grupach, gdzie po prostu panowie czy panie, panie nie, panie jeszcze nie spotkałem się, żeby kobiety gdzieś tam kogoś po prostu bluzgały, ale panowie, którzy nawet, nie wiem, są parę lat dopiero spawaczami, już myślą, że po prostu są najlepsi i już zapomnieli, jak to było, jak zaczynali i po prostu nabijają się, piszą niemiłe rzeczy dla kogoś, kto początkuje, piszą na przykład takie, co weź się za na przykład fryzjerstwo, czy idź do Biedronki, a nie spawaj, bo nie wychodzi ci to. Nienawidzę czegoś takiego. Słuchajcie, ja też kiedyś zaczynałem, też mi może nie szło tak dobrze, w sumie w miarę dobrze szło mi od samego początku, ale też robiłem buble, też nieraz coś mi nie wyszło. No już od dawien dawna nie miałem jakichś tam właśnie takich drastycznych takich rzeczy do poprawiania, ale nigdy nie wiesz, możesz mieć gorszy dzień i po prostu może ci się nie trafić coś. Tak samo mnie denerwuje to, jak ktoś się pyta o jakąś rzecz, prawda? Taką jak na przykład na ile ściegów, jaką spoinę kłaść, prawda? Czy jakie ustawić parametry. I dużo takich jest właśnie, takich ludzi, którzy tam po prostu cwaniakują. Dziwię się, że administrator po prostu takiej grupy nie reaguje. Postanowiłem to zmienić. Słuchajcie, postanowiłem to zmienić. Założyłem w końcu grupę. Dzisiaj właśnie siadłem, myślałem, że to więcej trwa, a to po prostu dosłownie 2 minuty i założone. Będę starał się po prostu w miarę to rozwinąć. Po prostu na razie tylko założyłem, walnąłem jakieś tam zdjęcie z internetu w tle. Zaraz będę szukał zdjęcia, po prostu wezmę takie, jak to się mówi, realne zdjęcie moje jakieś, moich, jakby to powiedzieć, moich spawów czy czegoś tam właśnie, żeby w tle ładnie wyglądało, czy jakiejś fajnej konstrukcji, żeby było ładne, ładne takie tło.
Wiem, że wielu z Was już na to dawno czekało, wiele z Was do mnie pisało. Przepraszam Was wszystkich, nie miałem naprawdę czasu, mam dużo na głowie, mam swoje problemy, ostatnio problemy, plus jakieś inne rzeczy, które próbuję tworzyć. Więc cierpliwości ze wszystkim, prawda? Pamiętajcie, że zawsze, zawsze czytam uważnie, co do mnie piszecie. Zawsze zapisuję sobie, mam w telefonie, w notatniku napisane, jakie rzeczy mam jeszcze zrobić, o czym jeszcze powiedzieć, prawda? Więc wszystko w swoim czasie przyjdzie, jest tego naprawdę dużo. Nie zamierzam kończyć, zamykać mojego kanału, więc jeszcze długo będziemy się widywać. Pewnie jesteście ciekawi, jak się nazywa ten kanał. Długo myślałem, wiecie co, nie kanał, tylko grupa, prawda? I długo myślałem nad tą grupą, jaką nazwę dla tej grupy dać. Z jednej strony myślałem sobie, że zrobię sobie nazwę podobną do mojego kanału. Na przykład pomyślałem, że zrobię spawanie bez tajemnic, prawda? To by było nawet dobry tytuł dla grupy. Ale pomyślałem, że nazwę ją inaczej, prawda? I nazwałem ją Świat Spawaczy. Nie wiem, co myślicie o tym. Nie zamierzam tego zmieniać, nawet jeżeli mnie tutaj najedziecie. To jest mój pomysł. Świat Spawaczy myślę, że jest dobrą nazwą na sam początek. Przede wszystkim, co bym chciał na tej grupie. Zapraszam wszystkich, naprawdę wszystkich chętnych na tą grupę, ale wszystkich tych, którzy chcą się dzielić wiedzą i wszystkich, którzy będą tam współpracować, prawda? Nie będą po prostu tylko takimi biernymi czytaczami, <laughs> no jakoś to tak, odbiorcami, którzy będą tylko czytać posty i oglądać, kto co wystawił, prawda? Chciałbym, żebyście realnie, aktywnie uczestniczyli w życiu tej grupy, prawda? Żebyście wrzucali na tą grupę swoje spoiny, nawet te najgorsze, słuchajcie, nawet najgorsze, pokażcie, co wam nie wyszło, prawda? Pochwalcie się, prawda? Jak wam coś wyjdzie, też pokażcie mi to, prawda? Nie mi, tylko całej grupie, prawda? Mam nadzieję, że w niedługim czasie grupa się fajnie rozrośnie i będą tam naprawdę ludzie tacy normalni, nie jak na innych grupach hejterzy, prawda? Jeżeli ktoś zaczyna swój biznes, prawda? Tworzy jakieś części z metalu coś tworzy, prawda? Macie warsztat, nie wiem, robicie płoty, tego. Dawajcie te zdjęcia, dawajcie to na grupę, prawda? Pochwalcie się.
Podzielcie się ze swoimi kolegami. Dużo z Was tutaj, co w ogóle mnie ogląda, zaczyna dopiero zabawę z metalem, ze spawaniem. I na tym to polega, żeby mieć kogoś naprawdę na podobnym poziomie, prawda? Słuchajcie, ale nawet też fajnie, jak jest, ludzie są wyższymi poziomami, jak będą tam oczywiście spawacze, którzy są doświadczeni, którzy będą mogli doradzić. Nie chcę, żeby tam było na tej grupie w ogóle jakiś hejt, prawda? Nie ma wyśmiewania się z ludzi, nie ma czegoś takiego, bo ostrzegam od razu. Jedno takie coś wywalam, prawda? Dostajecie bana i nie wracacie już na tą grupę. Co? Nie ma czegoś takiego. Ja nie toleruję chamstwa i hejtu, prawda? Stworzył ktoś ten hejt w ogóle, to się stworzył, kurde. Znaleźli się po prostu ludzie, którzy myślą, że w internecie są bezkarni i słuchajcie, i myślą, że się zakryją za jakąś maską, po prostu walną po prostu zdjęcie profilowe, którego nikt nie zna i kogoś innego i jest dobrze, co nie? Chciałbym też, żebyście realnie, jak będziecie dołączać do grupy, pokażcie twarze, słuchajcie, pokażcie, wy wszyscy wiecie, jak ja wyglądam. Ja nawet pisałem ostatnio do jednego kolegi, żeby mi zdjęcie przesłał, bo nie ma w ogóle zdjęcia profilowego. Bo chciałbym po prostu widzieć, z kim rozmawiam. Ja nie lubię gadać do ściany, prawda? Nie lubię gadać do kogoś, kogo nie widzę. I te zdjęcie profilowe swoje, myślę, że to nic takiego, nikt was nie będzie stalkingował za to, prawda? Prześladował tak jak ja to miałem. <laughs> I słuchajcie, ja przede wszystkim nie. Zrobiłem tą grupę przede wszystkim prywatną. To jest grupa prywatna. Nie ma na nią wejścia nikt po prostu tak, żeby sobie wejść na nią i zobaczyć, kto tam jest. Po to, żeby oczywiście chronić was, prawda? I wszystkich, którzy tam uczestniczą. To będzie nasza mała grupka po prostu ludzi, którzy pasjonują się tym, tak jak ja, którzy kochają spawanie, którzy chcą się rozwijać, którzy chcą się chwalić, którzy nie wstydzą się. Przede wszystkim nie wstydźcie się tego, że coś wam nie wyszło, prawda? Pokażcie to, nie wyszło wam, bo w ten sposób uczycie się, co nie? Ja też się tak zawsze uczyłem, prawda? Coś nie wyszło, zawołałem jakiegoś doświadczonego spawacza, słuchaj, tu tak mi wyszło, co zrobiłem nie tak, prawda? Wiadomo, w tych moich filmikach staram się wam pomóc, przedstawić wam czynności, jakie powinniście wykonywać, czy czego nie powinniście wykonywać, żeby ten wasz spaw był jak najlepszy, prawda? Ta wasza praca była jak najlepsza, prawda? Tak samo zamierzam w przyszłości wam tłumaczyć, w jakiej kolejności się spawa, jak to wszystko wygląda, co nie?
Więc na tym to polega, prawda? Grupa połączona z tym kanałem, myślę, że będzie naprawdę fajną opcją. To, co nie będziecie na przykład mogli się dowiedzieć tutaj, to na grupie może kto inny wam podpowie, może ktoś będzie bardziej otwarty, żeby na grupie, bo wiadomo, YouTube jest bardziej taki oficjalny, więc niektórzy nie chcą wrzucać komentarzy, żeby ktoś tam nie widział. Wiadomo, dużo z was widzę, że ma po prostu pseudonimy, jakieś niki zrobione, żeby was nikt nie rozpoznał. Ja nie ukrywam, prawda, to jest mój kanał, na dole jest podpisane Grzegorz Groń, żaden jakiś tam nick mój, prawda, oczywiście ksywę miałem wśród moich znajomych i do dzisiaj mam, ale ja realnie przedstawiłem. Jeżeli ktoś, tak już kiedyś napisałem, jeżeli ktoś chce jakichś informacji dodatkowych, zawsze mówiłem, żeby pisał na priwa do mnie, że postaram się odpisać, ale na dzień dzisiejszy stwierdziłem, że okej, to jest moje prywatne konto, jak tam czasami ktoś napisze, to okej, ale najlepszą opcją właśnie według mnie i pewnie według Was tak samo będzie grupa, prawda? Na grupie będziecie mogli śmiało pisać pytania i nie będziecie, jakby to powiedzieć, wchodzić tak w moje prywatne życie. Chociaż mi to nie przeszkadza, wiadomo, na razie to tylko parę osób do mnie pisze, no ale im ten kanał się poszerza, wiadomo, tym więcej osób zaczyna pisać. Ja też czasami nie jestem w stanie odpisać wszystkim na czas. Musicie mnie zrozumieć, że mam też swoje życie, małe dziecko, dom i milion pomysłów w mojej głowie, prawda, które chcę realizować. Oczywiście, jak mam chwilę, zawsze każdemu odpisuję. Chłopaki, wiecie o tym, że odpisuję i pozdrawiam wszystkich, którzy tam ze mną piszą. I myślę, że na dniach śmiało zaczniemy współpracę na tej grupie. Jako administrator, prawda, postaram się rozpracować to, bo nigdy nie miałem takiej grupy, to muszę to zobaczyć, jak to wygląda z tymi zaproszeniami, niezaproszeniami. Mam tam parę osób, które mnie oglądają na Facebooku. Też rozmawiałem, że jak będę miał, żeby dać znać. Więc śmiało, śmiało postaram się wysłać do wszystkich. A jak nie wyślę do kogoś zaproszenia, starajcie się do mnie wysyłać, prawda? W możliwie jak najszybszym czasie będę akceptował, prawda? Możecie po prostu wysyłać tę prośbę i chyba jak prośbę się wysyła na dole, można coś napisać, prawda? Więc napiszcie na przykład, że z kanału jesteście, czy no jak ktoś będzie nie z kanału, to też może być, wiadomo. A jeżeli nie ma tej opcji, bo nie wiem jak to jeszcze, to trzeba uruchomić, wiecie, to ja mówię, świeży jestem w tym, ale parę dni ja to rozpracuję, co nie, to tam nie ma problemu, tą grupę, więc będzie, może wy jak już dołączycie do mnie, tak samo pomożecie mi Będziecie mi podpowiadać, co możemy z tą grupą zrobić, co tam, jak tam może być. No i dobra, i będziemy działać. Będziemy działać. To jest kolejna rzecz, którą chciałem zrobić, którą myślę, że fajnie, że zrobiłem. Powoli będę realizował następne rzeczy. Wszystko będzie połączone razem z moim obecnym kanałem na YouTubie, więc śledźcie na bieżąco, o wszystkim będę informował, co dodatkowo będę wrzucał po prostu do tego całego pakietu, który zamierzam stworzyć w najbliższej przyszłości. To jest taka troszeczkę tajemnica, co tam jeszcze do tego będzie, ale ci, co są ciekawi, śledźcie moje wszystkie filmiki i po prostu lecimy dalej, co nie? Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia.